O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz Twojej boskiej obecności, błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy aż po śmierć na krzyżu. O, udziel mi pomocy i łaski. Daj miłość, głębokie współczucie i zrozumienie Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę piątą. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i wszystkich, jak gdybym w sposób skuteczny, święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby przypodobać Ci się jeszcze bardziej, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w swoją wolę i Twoją miłość. Wyciągam ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam. Piąta godzina, od dziewiątej do dziesiątej w nocy. Pierwsza godzina konania w ogrodzie Getsemani.
Mój udręczony Jezu, czuję, że jestem przyciągana do tego ogrodu jak gdyby prądem elektrycznym. Pojmuję, że Ty, potężny magnes mojego zranionego serca, wzywasz mnie, a ja biegnę, myśląc sobie, cóż to za urok miłości, który w sobie czuję. Ach, może mój prześladowany Jezus jest w takim stanie rozgoryczenia, że odczuwa potrzebę mojego towarzystwa i pędzę. Ależ nie, czuję się przerażona, wchodząc do tego ogrodu. Ciemności nocy, dokuczliwe zimno, powolne poruszanie się liści, które jak smętne głosy zapowiadają ból, smutek i śmierć mojego cierpiącego Jezusa. Delikatne migotanie gwiazd, które jak płaczące oczy wytężają wzrok i powtarzają echem płacz Jezusa oraz wyrzucają mi moją niewdzięczność. Drżę więc, szukam po omacku i wołam do Niego. Jezu, gdzie jesteś? Wołasz mnie i się nie pokazujesz. Wołasz mnie i się ukrywasz. Wszystko budzi przerażenie i strach. Wszystko jest w głębokiej ciszy, ale nadstawiam uszu i słyszę ciężki oddech i to właśnie Jezusa znajduję. Ale co za bolesna zmiana! To już nie słodki Jezus z wieczerzy eucharystycznej, którego twarz jaśniała olśniewającym i zachwycającym pięknem. Jest On smutny i to śmiertelnym smutkiem zniekształcającym Jego naturalne piękno. Jest już w agonii. Ja zaś odczuwam niepokój na myśl, że może już więcej nie usłyszę Jego głosu, ponieważ wydaje się, że umiera. Obejmuję zatem Jego stopy, staję się odważniejsza i zbliżam się do Jego ramion. Kładę dłonie na Jego czole, żeby Go podtrzymać i szeptem wołam do Niego: Jezu, Jezu. A On poruszony moim głosem spogląda na mnie i mówi:
Córko, jesteś tutaj? Czekałem na ciebie. To był smutek, który dokuczał mi najbardziej, całkowite opuszczenie przez wszystkich. Czekałem na ciebie, aby cię uczynić świadkiem moich boleści i pozwolić ci wypić razem ze mną kielich goryczy, który wkrótce mój Ojciec Niebieski prześle mi przez anioła. Wysączymy go wspólnie, gdyż nie będzie to kielich pocieszenia, ale wielkiej goryczy. Czuję potrzebę, aby jakaś kochająca dusza wypiła z niego przynajmniej kilka kropel. Wezwałem więc Ciebie, abyś go przyjęła i dzieliła się ze mną moje boleści i zapewniła mnie, że nie pozostawisz mnie samego w tak ogromnym opuszczeniu.
Ach tak, mój udręczony Jezu, wypijemy razem kielich Twojej goryczy, będziemy cierpieć Twoje boleści, a ja nigdy nie odejdę od Twojego boku. Cierpiący Jezus, zapewniony przeze mnie, popada w śmiertelną agonię i znosi boleści, jakie nigdy przedtem nie były widziane ani słyszane. A ja, nie mogąc tego wytrzymać i chcąc okazać mu współczucie oraz przynieść mu ulgę, mówię do niego: Powiedz mi, dlaczego jesteś taki smutny, cierpiący i samotny w tym ogrodzie i tej nocy? Jest to ostatnia noc Twojego życia na ziemi. Pozostało Ci zaledwie kilka godzin do rozpoczęcia Twojej męki. Sądziłam, że znajdę przynajmniej niebieską mamę, kochającą Magdalenę i wiernych apostołów. Natomiast znajduję Cię samego i pogrążonego w smutku, który zadaje Ci okrutna śmierć i nie pozwala Ci umrzeć. O moja dobroci i moje wszystko, nie odpowiadasz mi. Przemów do mnie, ale wydaje się, że brak Ci słów, tak wielki jest smutek, który Cię dręczy. Ale, o mój Jezu, to Twoje spojrzenie, pełne światła, ale cierpiące i badawcze, które wydaje się, jakby szukało pomocy. Twoje blade oblicze, Twoje wargi spierzchnięte z miłości, Twoja boska osoba, która drży cała od stóp do głów, Twoje serce, które mocno bije, a jego uderzenia poszukują dusz i wywołują takie duszności, że wydaje się, iż w każdej chwili możesz wydać ostatnie tchnienie. Wszystko to mówi mi, że jesteś sam i dlatego pragniesz mojego towarzystwa. Oto jestem, o Jezu, cała dla Ciebie i razem z Tobą. A co więcej, nie mam serca, żeby patrzeć na Ciebie porzuconego na ziemi. Biorę Cię w swoje ramiona i przytulam do swojego serca. Chcę policzyć jedno po drugim Twoje zmartwienia, jedna po drugiej zniewagi ukazujące się przed Tobą, aby przynieść Ci ulgę we wszystkim, zadośćuczynienie za wszystko i przynajmniej jedną moją radość za wszystko. Ale o mój Jezu, gdy Cię trzymam w moich ramionach, Twoje cierpienia się wzmagają. Życie moje, czuję ogień płynący w Twoich żyłach i czuję, jak Twoja krew się gotuje i chce rozerwać żyły, aby się wydostać. Powiedz mi, miłości moja, co robisz? Nie widzę biczy, ani cierni, ani gwoździ, ani krzyża, a jednak gdy kładę głowę na Twoim sercu, czuję, że okrutne ciernie przekłuwają Twoją głowę.
że bezlitosne bicze nie oszczędzają Ci żadnej cząstki wewnątrz i na zewnątrz Twojej boskiej osoby i że Twoje ręce są bardziej sparaliżowane i powykręcane, niż gdyby były przybite gwoździami. Powiedz, moja słodka dobroci, kto ma ta, taką moc nawet w Twoim wnętrzu, żeby Cię dręczyć i sprawiać, że przechodzisz tyle śmierci, ile jest udręk, jakie Ci zadaje. Ach, wydaje się, że błogosławiony Jezus otwiera swoje słabe i umierające usta i mówi do mnie.
Córko moja, chcesz wiedzieć, kto mnie dręczy bardziej niż sami oprawcy? A raczej udręki oprawców są niczym w porównaniu z tym. Jest to odwieczna miłość, która chcąc mieć pierwszeństwo we wszystkim sprawia, że cierpię wszystko na raz, a w najbardziej skrytych miejscach każe mi cierpieć to, co oprawcy każą mi przecierpieć stopniowo. Ach, córko moja, to miłość całkowicie dominuje nade mną i we mnie. Miłość jest dla mnie gwoździem, miłość jest dla mnie biczem, miłość jest dla mnie koroną ścierni, miłość jest dla mnie wszystkim. Miłość jest moją nieustającą męką, natomiast męka zadawana przez człowieka jest tylko czasowa. Ach, córko moja, wniknij w moje serce, przyjdź i rozpłyń się w mojej miłości. Tylko w mojej miłości będziesz mogła zrozumieć, jak bardzo cierpiałem i jak bardzo Cię kochałem oraz nauczysz się mnie kochać i cierpieć tylko z miłości.
O mój Jezu, skoro wzywasz mnie do wnętrza Twojego serca, żeby pokazać mi, co miłość kazała Ci przecierpieć, to ja do niego wchodzę. Ale gdy do niego wchodzę, widzę cuda miłości, które koronuje Twoją głowę nie materialnymi cierniami, ale cierniami z ognia, która biczuje się nie biczmi ze sznurów, ale biczmi z ognia, która przybija Cię do krzyża nie gwoźdźmi z żelaza, ale gwoźdźmi z ognia. Wszystko jest ogniem, który przenika nawet do Twoich kości i szpiku, a przemieniając całe Twoje najświętsze człowieczeństwo w ogień, zadaje Ci śmiertelne boleści, z pewnością większe niż sama męka, i przygotowuje kąpiel miłości dla wszystkich dusz, które zechcą się oczyścić z wszelkiej zmazy i zdobyć prawo córek miłości. O miłości bez granic.
Czuję, że jestem niczym wobec tak ogromnej miłości i widzę, że aby móc wkroczyć do miłości i ją zrozumieć, cała powinnam stać się miłością. O mój Jezu, ja nią nie jestem, ale skoro pragniesz mojego towarzystwa i chcesz, abym wniknęła w Ciebie, proszę Cię, spraw, abym stała się w pełni miłością. Dlatego proszę Cię, abyś ukoronował moją głowę i każdą moją myśl koroną miłości. Błagam Cię, o Jezu, abyś biczował moją duszę, moje ciało, moje władze duchowe, moje odczucia, moje pragnienia, moje uczucia, w sumie wszystko bicz mi miłości. Niech we wszystkim będą biczowana i pieczętowana miłością. Spraw o nieskończona miłości, aby nie było we mnie niczego, co by nie brało życia z miłości. O Jezu, ośrodku wszelkiej miłości, błagam Cię, abyś przybił moje ręce i stopy gwoździami miłości, tak abym całkowicie przeszyta miłością, miłością się stała, miłość zrozumiała, w miłość się przyoblekła i miłością się karmiła. Niech miłość zachowa mnie całkowicie przebitą w Tobie, tak aby żadna rzecz wewnątrz i na zewnątrz mnie nie odważyła się odwrócić i oderwać mnie od miłości, o Jezu.
Mój kochany Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa i ja przyszedłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści modlisz się, składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającym i przekonującym głosem. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Ci. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i zniewagę, której doznałeś.
Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. O mój Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak aby mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. O Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic oprócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.
Przytul mnie, Jezu, tak mocno do siebie, ukryj głęboko na dnie swego serca. Przytul mnie, Jezu, tak mocno do siebie, ukryj głęboko na dnie swego serca. Przytul mnie, Jezu, tak mocno do siebie, ukryj głęboko na dnie swego serca. Przytul mnie, Jezu, tak mocno do siebie, ukryj głęboko na dnie swego serca.
Przytul mnie, Jezu, tak mocno do siebie, ukryj głęboko. Na dnie swego serca przytul mnie, Jezu, tak mocno do siebie, ukryj głęboko. Na dnie swego serca.